Dzień dobry, witam w Bioequestrian. Dzisiaj porozmawiamy sobie tak króciutko na temat tego, dlaczego koń skręca lub właśnie nie skręca i jak ten zakręt z punktu widzenia biomechaniki powinien wyglądać, dlaczego tak to rozumiem, a nie inaczej. Wielokrotnie usłyszymy jedź prosto, siedź prosto. Generalnie jazda prosto jest jedną z najtrudniejszych rzeczy w jeździectwie. Zawsze gdzieś te zakrzywienia są. Jeździec powinien siedzieć prosto nie tylko jak patrzymy na niego z boku, czyli pionowo do góry, głową do góry, nie patrząc w ziemię, ale również jeżeli spojrzymy na niego z tyłu, kręgosłup też powinien być prosty. I tutaj dwie dodatkowe linie, które wskazują nam biodra jeźdźca i konia oraz łopatki. Żeby wyrazić to wszystko klarownie, potrzebuję prostego rysunku konika, na którym na razie skupimy się na tym, kiedy jest prosty. Dołożyłam rysunek, gdzie znajdują się łydki oraz dwie linie oznaczające biodra jeźdźca i konia. Połączyłam je liniami prostymi w taką oto ramkę. I na tej ramce chwilowo się skupmy, gdzie biodra konia i biodra jeźdźca współpracują ze sobą. W związku z tym każde skrzywienie bioder jeźdźca spowoduje również zakrzywienie linii, po której poruszają się biodra. Na to nałożyłam linię łopatek jeźdźca, tą żółtą, i linię łopatek konia, jej odpowiadającą również żółtą. Żółta ramka oznacza tutaj linię łopatek jeźdźca i konia. Dołóżmy do tego na niebiesko zaznaczone rączki i połączmy wszystko z wodzami, z pyskiem konia mamy kierunek naprzód. Wszystko działa i koń może się poruszać do przodu. No dobrze, a jak z tego teraz zrobimy zakręt? W moim odbiorze nie trzeba tutaj niczego ciągnąć, pociągać, przykładać. Wystarczy spojrzeć w kierunku ruchu, w którym chcemy jechać, tak żeby rama naszych ramion przestawiła się w tą stronę. Koń w większości przypadków się dostosuje. Problem może się pojawić wtedy, kiedy nie zachowamy pionu lub zrobimy inne błędy, ale o tym za chwileczkę. Na razie skupmy się na tym, jak ruchomy jeździec musi być. I tutaj znowu rysunek bardzo schematyczny. Najważniejsze jest, żeby biodra i ramiona jeźdźca pracowały całkowicie niezależnie. Niezależnie od siebie, niezależnie od łydek i niezależnie od wodzy, co na początku zwłaszcza jest szalenie trudne. Utrzymanie konia w zakręcie to jest utrzymanie całego jego ciała stale w zakręcie, czyli wtedy, kiedy cały jego kręgosłup odpowiada linii, którą mamy narysować na placu. Na początek spójrzmy na to, jak na dostosowanie naszego ciała do linii tego zakrętu. Narysowałam miejsce, gdzie są przyłożone łydki oraz linię bioder konia i jeźdźca.
Te linie współpracują ze sobą, w związku z tym nasze łydki się same przesuną i linia bioder musi wyglądać troszeczkę inaczej, czyli być po skosie pod kątem prostym do chwilowego zakrętu. Nie wiem, na ile Wam to z fizyki pasuje, ale mi tak. Następnie nakładam na to linię łopatek konia, no i odpowiadającą jej linię łopatek jeźdźca. I wszystko jak poprzednio łączę ramką. I teraz zobaczmy, z czym mamy tutaj do czynienia. Otóż dochodzi do takiego momentu, gdzie naprawdę jeździec siedzi na krzyż. Można by to tak określić. Czerwonym kółkiem zaznaczyłam miejsce największych problemów, czyli to, gdzie jeździec musi być bardzo niezależny biodrami od ramion, zachowując jednocześnie linię pionu. No dobrze, a jak mają się do tego wodze? Wodze odpowiadają jedynie za ustawienie szyi, natomiast niebieska mała strzałka po lewej stronie oznacza punkt, w którym koń często na szyję bierze sobie wodze jeźdźca i wtedy wycieka przez zewnętrzne pomoce, wypada łopatką na zewnątrz zakrętu. Możemy sobie pomóc przez poszerzenie tej ramy. Możemy też wykonać w ten sposób zakręt bez wodzy. Jeżeli prawidłowo ustawiamy swoje ciało, jazda bez ogłowia, na halterkach cordeo nie będzie. Mając zaznaczone biodra, spójrzmy zatem, co się dzieje, jak ten koń nie skręca i dlaczego w zasadzie nie skręca. Najczęściej to, co widzimy, to jeździec próbujący samym swoim ciałem spowodować zakręt wpadający całym ciężarem do środka. Co tu się zadziało? Na dobrą sprawę zaczęliśmy od tego, że już ciało, zamiast utrzymać pion, wpadło do środka zakrętu. Tym samym załamanie kręgosłupa jeźdźca spowodowało to, że koń w ogóle nie odczuwał działania łopatki. Mało tego, mając lżejszą prawą zewnętrzną stronę, w naturalny sposób wolał się tam przesuwać. To, co możemy zrobić, pomagając sobie w zakrętach, to przede wszystkim siedzieć całym kręgosłupem, jak ja to mówię, do samego nieba. Wtedy zazwyczaj prostujemy się na tyle, żeby ten zakręt był poprawny. Druga sprawa to patrzeć tam, gdzie chcemy jechać. Wtedy w naturalny sposób przestawiamy linię ramion i koń po prostu zwyczajnie wie, gdzie ma iść. W związku z tym, że wodze nie służą do zakręcania, proponuję o nich myśleć jako o integralnej części pyska konia, czyli nasze przedramiona aż do łokcia nie należą do nas. One są po to, żeby koń mógł się z nami skomunikować.
Na koniec, jak zawsze, protip, tym razem prosty. Jeśli zakręt nie wychodzi, zamknij oczy. Dużo więcej poczujesz, gdzie są Twoje biodra, gdzie są Twoje ramiona, gdzie są Twoje ręce i zobaczysz, że ten zakręt łatwiej wychodzi. Jeśli zbudujemy ładną ramę, kierowanie koniem nagle stanie się proste i przyjemne, a i dla samego zwierzęcia będzie to miła, sympatyczna współpraca. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Filmik z racji jakości jest do poprawy, w związku z tym będę wdzięczna za Wasze komentarze. Dzięki.